Dzień dobry wszystkim, witamy w kolejnym odcinku na kanale. Ostatnio Mateusz kupił takie same zdrapki dla siebie oraz dla mnie. Ostatnio był odcinek z Mateuszem, a teraz te same zdrapki będę drapać ja. Mamy masę kasy, rajską kasę, ekstra pensję, super linię i owocową eksplozję. Wszystkie zdrapeczki są po 5 zł. No to zaczniemy sobie, a od tej rajskiej kasy z numerem pierwszym.
Zaczynasz chyba tak samo jak ja nawet.
Z jedyneczką, tak? I tutaj szukamy palmy i pliku.
Palma i plik.
Ojej.
Nie taki, no nie, to jest plecak.
Plecak, chmury, arbuz, biedronka.
Mureczki.
O, tak ją będzie widać całą.
Ananas.
Ananas, ciężko się drapie. Kwiat,
Kwiatuszek. Awokado, owocowo. W tej rajskiej kasie.
cytryna
Balsamik i wiśnie.
i wiśnie. No niestety pusto, nie szukam kontrolnych.
Niestety, pusto.
Masa kasy z numerem 36. Zacznę od bonusa, żeby nie pominąć tak jak ostatnio, <laughs> bo
Ananasik.
zapomniałam, nie? Dobra, no to co, jakie mamy tutaj wygrywające? 35, 26, 43 i 31.
1,
Co my tu mamy?
33, a miał być 43, blisko.
33, 30.
30,
One są wszystkie bardzo blisko siebie zawsze.
24,
O,
39. Padła nam kontrolna S.
18,
No to jak wygrywasz, to grubo na S.
9, 19, 41
<laughs> 41, 42, wszystko close.
i 8.
Niestety.
Pusto.
Niestety.
No to teraz ekstra pensja z numerem 26. No tutaj wiadomo, szukamy wygrywających i napisu ekstra pensja. A czego szukamy? 32, 35, 13 i 25. A co mamy? Ty w tej chyba miałeś,
Wysoko dosyć było. O!
ale miałeś wygraną.
Ekstra na start.
No, super.
Miałem wygraną. 17 pusto.
17, 33,
33. Nie ta zdrapka.
19 i 23.
23.
No to kolejny
To jeszcze jedna pensja i 15, 34, szósteczka,
15, no to by było 34, 6, 28 i 7.
7. Niestety.
No też mam pusto. <laughs> No to teraz polecimy sobie z super, super linię. Z numerem 9. Takie Mati wybrał. Zobaczymy, czy mi się coś uda. Tobie się coś tam udało wygrać, nie?
No.
Tęcza i sakwa. Mamy tęczę. Tęcza i sakwa. Tu mamy też tęczę. O, nawet 3.
3 nam. Bez sakwy niestety.
I na dole tęczy już nie ma, sakwy w ogóle brak. To kolejne dwa symbole. Diament i słoneczko. Diamenciki już są na starcie. Słoneczko jest. Diamencik i słoneczko. No i co? O, proszę, patrz, jak pięknie. Tylko czy to coś <laughs> na koniec w ogóle da? Dalej, piłka i słoń. Piłeczka i słonik.
Trzecia jest piłeczka.
Tak, ty widzisz szybciej ode mnie. I tutaj mamy piłeczkę. No. I słonia brak.
Nie mamy.
No to dalej. Okulary i moneta. Okulary są i moneta.
Monety brak. I okularki są dwa razy.
Okularki są i tutaj też są. Monety nie ma? Nie ma.
Nie ma, nie ma. Niestety.
Kolejne dwa. Motyl i balony. Motylek i balony. Są balony.
Motyl też.
Jest motyl. I na dole mamy balony.
Wiatraczka nam brakuje.
Gdzie?
Do wygranej.
O, no tak. I łódki.
O, łódka, no.
Lody i dzwoneczek. Lody są. Dzwonek chyba, no właśnie, też widziałam. Dzwoneczek jest. I
I to by było na tyle.
koniec. Dobra, no to dalej. Krab i rower.
Obawiam się, że nic nie było, ale sprawdź.
Rower jest.
Jest rower?
Jest.
A jest, no.
Rower jest. Dobra. No to dać tą łódkę albo ten wiatraczek. No. Serce i arbuzik. Mamy serduszko.
To kluczyk nam dochodzi.
To jeszcze kluczyk. Arbuz.
Serduszko. Tutaj arbuzik. Podkowa też nam się tutaj może pojawić. Serduszko i na dole już nie ma nic. No to lecimy po kolejne. Kwiat i leżak. Jest i kwiatuszek. Kwiat i leżak. Dobra, to tutaj. Tutaj. No coś czuję, że jakoś raczej to kwiat i kwiat. No bo tak naprawdę wiatrak by tutaj sporo dał.
No, wiatraczek wysypnął.
Klapki i popcorn. Klapki są. Popcornu to ja chyba nie widziałam. Klapki i wszystko.
Popcorn. No to co będzie w ostatniej?
No i ostatnie dwa. Biedronka i kości.
Biedronka i kości.
Kości chyba nie było, a biedronkę gdzieś widziałam, ale niestety nie daje nam to żadnej linii.
Jest na dole. Pusto.
Sprawdzimy tutaj kontrolne, ale tak, B, R i A. Pusto. No to została mi owocowa eksplozja z numerem 27.
Last one. Może akurat.
Jak tutaj nic nie trafię, to gdzie tutaj? O, muszę się wszczelić. Winogronko i figa. Jest figa. Tutaj też jest. Tu mamy winogronko. Tutaj i tutaj. A figa była tylko jedna? No. Nieźle. Wiśnie i melon. Jest melon. Tu są wiśnie. Melonik i wiśnie.
I melon jeszcze.
Melon. Dobra. Tutaj mamy melony. Tutaj też jest. Gdzie jeszcze coś mamy? Tutaj melon, wiśnie i tutaj wiśnie. Chyba nic nie przeoczyłam. Miejmy nadzieję. No to lecimy po kolejne. Cytrynka i kiwi. Dobra, no to może sobie najpierw zdrapię cytrynki. Dobra, i teraz kiwi. Kiwi tu. Kiwi tu.
I tu wszystko.
Ojej, mało. Ty miałeś chyba lepsze te wybory. Jabłko i borówka. No to znowu sobie zaczniemy od jabłka.
Tu jabłuszko, tutaj jabłuszko. Dobra, i teraz boróweczki są chyba tylko dwie.
Boróweczki. Dwie.
Nie za wiele, nie za wiele. No to dalej. Pomarańcza i karambo. Pomarańczka. Tutaj karambo, dobra. Pomarańczka. I tutaj. No i wszystko kończą się nam możliwości arbuz i awokado.
Wszystko. Arbuz i awokado.
No to dobra, awokado. Tu mamy arbuza. Już myślałam, a to gruszki jeszcze nam brakuje. Arbuz. Brzoskwinka może wpaść. Awokado. Arbuz i tutaj awokado. No to co? To po jednym sobie polecimy. I mamy banana. No to tak, banan tutaj. I banany tutaj. No ta gruszka by dała dwie linie.
Ta gruszka, ananas, brzoskwinka. Lecimy, zdrapuj.
O, no i co?
Kokos.
Kokos, który niestety, ale chyba nam tutaj nic nie da. No i co? Wszystko wydrapane.
Wszystko.
No niestety nie poszczęściło mi się na tyle zdrapek. Niestety wszystkie puste. No, pusty odcineczek. Trudno, tak też się zdarza. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.